Myślisz, że o Francji wiesz już wszystko? O wieży Eiffla, winie i croissantach? To się zdziwisz, bo w tym kraju możesz poślubić zmarłą osobę, każdy kierowca musi mieć alkomat, a biały strój ślubny to właśnie ich wynalazek. To dopiero początek. Zostań do końca, bo te francuskie ciekawostki naprawdę cię zaskoczą. Flaga Francji, nazywana tricolore, składa się z trzech pionowych pasów: niebieskiego, białego i czerwonego, z których każdy ma swoje symboliczne znaczenie. Niebieski, kojarzony z Paryżem i wolnością. Biały, symbolizujący pokój, jedność i czystość. A czerwony odwagę, braterstwo i krew przelaną w walce o wolność. Flaga powstała podczas rewolucji francuskiej w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku i wyraża ideały kraju: wolność, równość i braterstwo. Niebieski i czerwony to kolory Paryża. Biały łączy je z monarchią, tworząc symbol jedności narodu w rewolucyjnych czasach. Dziś tricolore jest obecna na urzędach, podczas uroczystości narodowych, wydarzeń sportowych i wszędzie tam, gdzie Francja chce podkreślić swoją tożsamość i dumę narodową. Francuski często nazywany jest językiem miłości, ale jego rola w świecie jest znacznie szersza i głębsza. Przez wiele stuleci był językiem międzynarodowej dyplomacji, nauki, literatury i kultury. W czasach, gdy Europa była podzielona na wiele królestw i księstw, to właśnie francuski stanowił wspólny język elit. Używano go w pałacach, na dworach królewskich i w traktatach między państwami. Jego eleganckie brzmienie i precyzyjna gramatyka sprawiły, że stał się symbolem wyrafinowania i dobrego smaku. Dziś francuski wciąż zachowuje swoje międzynarodowe znaczenie. Jest językiem urzędowym w dwudziestu dziewięciu krajach na kilku kontynentach, między innymi w Europie, Afryce, Ameryce Północnej i na wyspach Oceanu Indyjskiego. Dzięki temu należy do grona najczęściej używanych języków na świecie, a jego zasięg geograficzny jest naprawdę imponujący. Co więcej, francuski jest drugim najczęściej nauczanym językiem obcym, zaraz po angielskim. Uczy się go miliony osób pragnących poznać bogactwo francuskiej kultury, od literatury i kina po kuchnię i sztukę. Dla wielu to język, który brzmi pięknie i melodyjnie, a jednocześnie otwiera drzwi do świata pełnego elegancji, tradycji i artystycznej wrażliwości. Francuski to nie tylko sposób komunikacji, ale też nośnik pewnego stylu życia związanego z kulturą, estetyką i szacunkiem do słowa. Dlatego nie bez powodu mówi się, że kto mówi po francusku, ten mówi językiem miłości, dyplomacji i sztuki. Wieża Eiffla to jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Francji i całego świata, choć początkowo wcale nie miała nim zostać. Została zbudowana z okazji wystawy światowej w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Paryżu, aby uczcić setną rocznicę rewolucji francuskiej.
Jej twórca, Gustave Eiffel, zaprojektował ją jako konstrukcję tymczasową. Miała stać jedynie przez dwadzieścia lat, a potem zostać rozebrana. Początkowo wieża wzbudzała wiele kontrowersji. Część artystów i mieszkańców Paryża uważała ją za zbyt nowoczesną i psującą panoramę miasta. Z czasem jednak stała się prawdziwym arcydziełem inżynierii i dumą Francuzów. Dzięki swojej niezwykłej konstrukcji, wysokiej na ponad trzysta metrów, wieża Eiffla przetrwała próbę czasu, stając się nie tylko symbolem Paryża, ale też całej Francji. Dziś odwiedzają ją miliony turystów z całego świata, zachwycając się widokiem na miasto świateł z jej tarasów widokowych. Wieża Eiffla to nie tylko dzieło architektoniczne, to także symbol postępu, odwagi i kreatywności, który przypomina, że to, co kiedyś budziło sprzeciw, może stać się jednym z największych skarbów kultury. Choć croissanty dziś uznawane są za nieodłączny element francuskiego śniadania i symbol tamtejszej kuchni, ich historia zaczęła się zupełnie gdzie indziej. W rzeczywistości pochodzą z Austrii, gdzie już w siedemnastym wieku wypiekano rogaliki o podobnym kształcie, zwane Kipferl. Do Francji trafiły dopiero w dziewiętnastym wieku, kiedy austriacka piekarka Marie Antoinette, żona króla Ludwika szesnastego, przywiozła je ze swojego kraju i spopularyzowała wśród francuskiej arystokracji. Francuzi jednak szybko nadali im własny charakter. Zaczęli przygotowywać je z delikatnego, listkującego się ciasta francuskiego, dzięki czemu croissanty stały się lekkie, chrupiące i niezwykle aromatyczne. Dziś trudno wyobrazić sobie francuskie śniadanie bez świeżo upieczonego croissanta, podawanego z masłem, dżemem lub filiżanką aromatycznej kawy. Ten złocisty rogalik stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Francji, łącząc w sobie austriackie korzenie i francuską finezję, które razem tworzą smak prawdziwego poranka nad Sekwaną. Statuę Wolności w darze Stanom Zjednoczonym podarował rząd francuski, aby uczcić setną rocznicę niepodległości U S A i symbolizować przyjaźń między tymi krajami. Monument został zbudowany we Francji przez rzeźbiarza Frédérica Augusta Bartholdiego i jego zespół, a następnie przetransportowany przez Atlantyk do Nowego Jorku. Ze względu na ogromne rozmiary statuy, mierzy ponad czterdzieści sześć metrów od podstawy do pochodni, rozłożono ją na trzysta pięćdziesiąt części, które starannie zapakowano i wysłano statkiem w specjalnych kontenerach. Po przybyciu do Stanów Zjednoczonych wszystkie elementy złożono na nowojorskiej Wyspie Wolności, tworząc jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli wolności na świecie. Dziś Statua Wolności jest nie tylko atrakcją turystyczną, ale też pamięcią o współpracy i przyjaźni między Francją a U S A, przypominając o wartościach wolności, demokracji i nadziei dla wszystkich przybywających do Nowego Świata.
Zwyczaj noszenia białej sukni ślubnej wywodzi się z piętnastowiecznej Francji. Choć dziś wydaje się oczywisty, w tamtych czasach nie była to standardowa praktyka. Panny młode zakładały suknie w różnych kolorach, często najpiękniejsze, jakie miały w szafie. Przełom nastąpił dzięki królowej Marii Stuart, a w szerszej świadomości zwyczaj utrwaliła królowa Wiktoria w dziewiętnastym wieku, która wybrała białą suknię na swój ślub. Biały kolor symbolizował czystość, niewinność i elegancję, a jego popularność szybko rozprzestrzeniła się poza Francję. Od tamtej pory biała suknia stała się nieodłącznym elementem tradycji ślubnej w wielu krajach, a francuskie korzenie tego zwyczaju przypominają, jak moda i zwyczaje królewskie potrafiły wpływać na obyczaje całego świata. Francja uchodzi za kraj o dość nietypowych i tolerancyjnych przepisach, a jednym z najbardziej zaskakujących jest możliwość zawarcia małżeństwa ze zmarłą osobą. To nie żart. Prawo przewiduje taką możliwość w wyjątkowych okolicznościach. Jeżeli ślub był planowany jeszcze przed śmiercią narzeczonej lub narzeczonego, w świetle prawa francuskiego można go oficjalnie zalegalizować po śmierci jednej ze stron. Procedura wymaga zgody prezydenta Francji i dokładnego udokumentowania zamiaru zawarcia małżeństwa za życia, co czyni takie przypadki rzadkimi, ale możliwymi. Średnio w całym kraju legalizuje się około dziesięciu takich związków rocznie, co pokazuje, jak francuskie prawo potrafi uwzględniać wyjątkowe sytuacje i uczucia ludzkie nawet w obliczu śmierci. To jeden z przykładów, jak Francja łączy tradycję prawa rodzinnego z niezwykłą elastycznością wobec ludzkich historii. Francuzi od wieków słyną ze swojego zamiłowania do wina, które jest nieodłącznym elementem kultury, kuchni i codziennych posiłków. Nie chodzi tu tylko o sam napój. Wino we Francji to rytuał, tradycja i sposób na celebrowanie życia. Warto podkreślić, jak ogromne jest jego znaczenie. Średnio rocznie we Francji spożywa się około jedenaście milionów kieliszków wina. Od Burgundii po Bordeaux, od Doliny Loary po Prowansję. Każdy region ma swoje charakterystyczne szczepy i metody produkcji, co sprawia, że francuskie wina są jednymi z najbardziej cenionych na świecie. Dla Francuzów wino to nie tylko alkohol, ale też sztuka komponowania smaków i aromatów, która towarzyszy rodzinie, przyjaciołom i wspólnym posiłkom, czyniąc je wyjątkowym doświadczeniem. We Francji przepisy drogowe bywają dość nietypowe i precyzyjne, a niektóre z nich mogą zaskoczyć przyjezdnych. Od pierwszego listopada dwa tysiące dwunastego roku każdy kierowca jest zobowiązany mieć w samochodzie alkomat, choć jego użycie w praktyce nie jest obowiązkowe. Przepis Ma przede wszystkim zwiększać świadomość bezpieczeństwa. Francuskie prawo uwzględnia też warunki atmosferyczne. Podczas opadów deszczu lub śniegu maksymalna dozwolona prędkość jest niższa o dziesięć kilometrów na godzinę niż wskazują znaki drogowe. Oznacza to, że kierowcy muszą dostosować się nie tylko do oznaczeń, ale też do aktualnych warunków pogodowych, co ma zapobiegać wypadkom i zwiększać bezpieczeństwo na drogach. Takie przepisy pokazują, że Francja podchodzi do prawa drogowego bardzo rygorystycznie, łącząc tradycyjne oznakowanie z praktycznymi zasadami wynikającymi z warunków jazdy. Francja to naprawdę niezwykły kraj, pełen historii, tradycji i zaskakujących ciekawostek, o których mało kto słyszał. Od bagietek i croissantów po nietypowe prawo i wyjątkowe zwyczaje, to miejsce potrafi zachwycić i zdumieć jednocześnie. Jeśli spodobał Ci się ten film i chcesz odkrywać kolejne fascynujące fakty z różnych zakątków świata, koniecznie zostaw subskrypcję i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić następnych odcinków.